Ciekawostki i fakty o Dahlii. Imię Dahlia oznacza kwiatka Dalię, który z kolei jest tak nazwany od nazwiska szwedzkiego botanika. I co w sumie jest ciekawe, bo zna się dobrze z Rosarią, która również ma imię od kwiatu, róży. I jest to o tyle ciekawe, że on, w sensie Dahlia, wysłał m.in. pościgi katechetek właśnie za Rosarią, jak ta uciekała z kościoła. Co do relacji jeszcze z innymi, to zna się on z Barbatosem i jednocześnie jest jego wyznawcą. I to trochę w sumie jest tak, jakbyście szli na piwo z Jezusem, no bo Dahlia również lubi posiedzieć sobie w tawernie. Konstelacja Dahlii to Cantus Choralis, czyli pieśń chóru. Jest to oczywiście czwarta czterogwiazdkowa Hydro postać, co mnie bardzo cieszy. Jest ona setną zapowiedzianą postacią w Genshin Impact, choć w Pokédexie raczej będzie 99. Będziecie chcieli go zdobyć? Bo ja na pewno.